Czy wyobrażają sobie Państwo, że na tym stadionie za mną grał kiedyś zupełnie inny zespół niż G K S Tychy? Dziś w T G S Online przypomnę Państwu historię Sokoła Tychy, czyli klubu, który na dwa lata ponownie przywrócił ekstraklasę w Tychach. Jak wyglądał ten czas? Ta historia rozpoczęła się na początku lat dziewięćdziesiątych. Dwójka młodych i ambitnych biznesmenów kupiła Sokół Pniewy, klub z okręgówki z ośmiotysięcznej miejscowości. Dzięki niemu chcieli zareklamować swoje firmy. Do Pniew zaczęto ściągać silnych piłkarzy, którzy po pewnym czasie zrobili dla tego klubu awans do pierwszej ligi. Przed sezonem dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć klub został wystawiony na sprzedaż. Jego kupnem zainteresował się Piotr Buller, biznesmen, który dorobił się fortuny na węglu i paliwach. Swój klub chciał przenieść na Śląsk i w tym celu wybrał Tychy. Całkiem spore miasto z dużą ilością kibiców, którzy byli spragnieni wielkiego futbolu. Tym samym połączył Sokół Pniewy z G K S-em Tychy, który właśnie spadał do czwartej ligi. Interesy biznesmena szły bardzo dobrze. Był nawet przez moment w setce najbogatszych ludzi w Polsce tygodnika Wprost. I to przełożyło się na sukcesy klubu. W pierwszym sezonie Sokoła klub zajął dziewiąte miejsce, najwyższe spośród górnośląskich drużyn. I grali tam między innymi tacy zawodnicy jak Krzysztof Bizacki, Bogdan Prusek, Janusz Nawrocki czy Marek Rzepka. Klub dbał również o marketing. Kibice mogli kupić między innymi gadżety, takie jak na przykład zegar czy szklanka. Latem dziewięćdziesiątego szóstego roku pojawiła się informacja o kłopotach finansowych klubu. Pod znakiem zapytania stanął w ogóle udział klubu w następnym sezonie pierwszej ligi. Ostatecznie udało się zgłosić klub do ligi dzięki sprzedaży Jerzego Dudka do Feyenoordu Rotterdam. Później Jerzy Dudek wygrał Ligę Mistrzów z Liverpoolem. Generalnie cała sytuacja była związana z kłopotami finansowymi samego Bullera. Dużo zawodników odeszło z klubu, nie wiadomo było, czy sezon będzie kontynuowany. Ostatecznie do zespołu dołączono juniorów i dzięki temu w ogóle rozpoczęto rundę wiosenną. Ale ostatecznie i tak nie miał kto grać. W dwudziestej trzeciej kolejce sezonu piłkarze Sokoła mieli rozegrać domowy mecz z Odrą Wodzisław. Na murawę wybiegło jednak tylko pięciu piłkarzy. Reszta miała dość gry za darmo. Wybuchł skandal, zespół został ukarany walkowerem i już było wiadomo, że za chwilę klub upadnie. Do końca sezonu zespół rozegrał jeszcze tylko trzy spotkania i wszystkie przegrał. Ostatecznie w maju dziewięćdziesiątego siódmego roku zespół został wycofany z pierwszej ligi i już nigdy nie zagrał w innych rozgrywkach.
Inne biznesy Piotra Bullera również poupadały, a sam zmarł w dwa tysiące siódmym roku. Wśród kibiców nie było dużego rozgoryczenia z powodu upadku klubu, ponieważ od początku nie utożsamiali się z klubem. Tyską piłkę trzeba było budować od nowa.